Karaoke.
No tutaj przy okazji, że jest tort rozdawany wszystkim wspaniałym gościom dzisiejszej imprezy, ja mam zaszczyt złożyć specjalne życzenia dla szanownego jubilata od mojego serdecznego kolegi Stanisława Jasiny z firmy ubezpieczeniowej PERFECT, który życzy naszemu szanownemu jubilatowi jubile...
Jubilerowi.
Nie, jubilatowi. Niech ten dzień będzie wyjątkowy i wieczór z przyjaciółmi odlotowy, bo nie ma piękniejszego dnia na świecie i wy dobrze o tym wiecie. Nie daj sobie w kaszę dmuchać, dobrych rad się staraj słuchać, rób pieniądze, lecz uczciwie, traktuj wszystkich sprawiedliwie, szanuj zdanie innych ludzi, kochaj to, co miłość budzi i nie pozwól, by przykrości pozbawiały cię radości. Dorosłości czas już nastał, czas dzieciństwa w tyle został, chociaż wiele wciąż przed tobą, pozostawaj zawsze sobą. Specjalne życzenia od firmy ubezpieczeniowej od Stasia dla ciebie i tutaj masz o Elblągu magazyn i życzenia specjalne od Stasia.
Stasiu i ubezpieczenia.
Dziękuję ci. To może dzwonić, to będzie rabacik. <laughs> Dziękuję.
Dziękuję ci bardzo.